Granice Polski do tej pory można było przekraczać jedynie w wyznaczonych miejscach i należało przedstawić stosowny powód takiego postępowania. Rząd postanowił jednak przedłużyć zakaz dotyczący opuszczania kraju o kolejne 30 dni. Mariusz Kamiński podpisał nowelizację. Granice kraju z powodu epidemii są objęte nadzorem, a wjeżdżający na terytorium RP i opuszczający Polskę są sprawdzani i rejestrowani w systemie. Rząd zadecydował o kolejnym miesiącu utrudnień. Granice Polski nadal będą pod nadzorem służb. Szef MSWiA Mariusz Kamiński zdecydował się podpisać nowelizację rozporządzenia dotyczącą kontroli na granicach wewnętrznych Polski z Niemcami, Litwą, Czechami i Słowacją. Zakaz przekraczania granic, z nielicznymi wyjątkami, miał trwać do 13 maja. Tymczasem rząd zadecydował o wydłużeniu go o kolejne 30 dni, do 12 czerwca włącznie. Granice z innymi państwami będzie można przekroczyć, tak jak do tej pory, jedynie w wyznaczonych miejscach. Porty morskie oraz lotniska również są objęte nowelizacją. Poprzednie nowelizacje wydłużały zakaz przekraczania granicy o 20 lub 10 dni. Tym razem rząd postanowił utrzymać w mocy kontrole graniczne. Zgodnie z przepisami kodeksu granicznego Schengen, w związku z poważnym zagrożeniem bezpieczeństwa wewnętrznego państwa członkowskie Unii Europejskiej mogą przywrócić kontrolę na nieprzekraczalny okres 30 dni. Zniesienie zakazu zależy od tego, jak będzie kształtować się krzywa zachorowań nie tylko w Polsce, ale i u naszych geograficznych sąsiadów. Komisja Europejska zaleca zamknięcie granic do połowy czerwca. W tej chwili granice można przekraczać w 42 punktach, z Czechami, w 18 punktach, ze Słowacją, w 5, z Niemcami, w 16, z Litwą, w 3. Kontrole graniczne nie zostaną zniesione w 4 portach morskich oraz na 17 lotniskach.
2. Pracowników służby granicznej będą w dalszym ciągu wspierać policjanci, strażacy i żołnierze. Termin 12 czerwca wielu osobom może pokomplikować plany, jednak należy pamiętać, że, czyli o 3 dni dłużej, niż zdecydował polski rząd. Źródło: gov.pl.